Masz obrączki? A dowód osobisty? To dobrze.
Nie, zrezygnował.
Hej. Ładnie wyglądam? Ty też.
Żeby oto ci młodzi, którzy dzisiaj przed ołtarzem stają, dbali o tą swoją miłość, dowartościowywali ją, pielęgnowali, cieszyli się nią cały czas, całe życie. Bo małżeństwo w Kościele katolickim jest jedno i trwa do śmierci.
Ja, Mateusz,
Ja, Sylwia,
biorę Ciebie, Sylwio, za żonę
biorę Ciebie, Mateuszu, za męża
i ślubuję Ci miłość,
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
I jak wchodzili do kościoła, chociaż trzymając się za ręce, to byli dwoje, ale po złożeniu przysięgi małżeńskiej to będziecie, jak Jezus mówi, moi drodzy, jedno. Jedno i duchem, i ciałem.
No to teraz jakieś takie krejzowskie.
I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.